Już w sobotę West Ham zagra swój drugi mecz ligowy tego sezonu. Po pierwszym meczu z dość trudnym rywalem Aston Villa, przegranym zresztą 1-2, czeka nas mecz wyjazdowy z Crystal Palace. No z Crystal Palace my też nie lubimy grać. To już ciężko mi sobie przypomnieć taki mecz, szczególnie wyjazdowy, który skończył się dla nas dobrze z Crystal Palace. Crystal Palace to jest drużyna, która szczególnie w końcówce ostatniego sezonu naprawdę świetnie się zaprezentowała po przyjściu Glasnera do tej drużyny, do przejęciu tej drużyny przez Glasnera, no to naprawdę wszystko pięknie działało, ale jak patrzymy na ruchy transferowe Crystal Palace, to jednak możemy widzieć światełko w tunelu, bo tam szczególnie w obronie już w meczu z West Hamem będą spore braki, tak naprawdę ciężko przewidzieć, jak tą defensywę menadżer Crystal Palace poukłada. Panowie, chciałem was na wstępie zapytać, jakie są wasze przeczucia, jeśli chodzi o mecz z Crystal Palace i jakich zmian w pierwszym składzie West Hamu spodziewacie się w drugiej kolejce Premier League? Michał.
Myślę, że to zależy od tego, czy Alvarez już będzie w stanie grać, bo tutaj są zdania podzielone. Fabrizio podawał, że niby będzie. Dzisiaj na konferencji prasowej, dzisiaj jak to nagrywamy, to Lopetegui mówił, że zobaczymy, więc tak dosyć ostudził atmosferę. Ex też ostudzał, więc nie wiem, czy on wystąpi. Jeżeli byłby zdrowy, to myślę, że na pewno warto na niego postawić i pewnie Lopetegui by na niego postawił. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy będą jakieś zmiany. To jest jakieś dla mnie wróżenie z fusów na ten moment. No, wydaje się, że może Wan-Bissaka wystąpi, może nie. No nic, myślę, że tu mądrego nie jestem w stanie wyczarować. No ja osobiście zmieniłbym Antonio na pewno.
Mhm.
Mavropanosa bym na boisko nie wpuszczał, ale jak będzie, to zobaczymy.
Ale kogoś za Mavropanosa byś wstawił, prawda? Kto by był właśnie tym obrońcą preferowanym?
No, mam nadzieję, że Kilman z Todibo to jest ten mój wymarzony środek, ale zobaczymy.
Mhm. Maciek, jakie zmiany u ciebie?
Ja widzę paru piłkarzy, poza tym co jeszcze Michał powiedział, też chciałbym zobaczyć Todibo, chciałbym zobaczyć Aarona Wan-Bissakę na prawej stronie i chciałbym zobaczyć też zmianę w ataku. Właśnie Füllkruga najchętniej tam bym widział. No i jeśli będzie zdrowy Alvarez, to za Tomasa Součka. Ale te zmiany w obronie myślę, że są kluczowe. Wiemy, że Palace ma dobrą siłę rażenia z przodu, bo Mateta miał fantastyczną końcówkę z zeszłego sezonu. Eze jest bardzo dobry, więc wydaje mi się, że potrzebujemy tutaj Wan-Bissakę, który jest lepszy niż Coufal w pojedynkach 1 na 1.
No i ten środek obrony też chętnie bym widział tutaj Todibo, który imponował agresją w tych paru minutach, jak wszedł w ostatnim meczu. Więc te trzy zmiany, czyli prawa obrona, środek obrony oraz napastnik. No i jeśli Alvarez będzie zdrowy, choć ja bym go nie ryzykował, szczerze powiedziawszy, po takim dość poważnym urazie przed tą przerwą reprezentacyjną, wolałbym ten wariant z Součkiem aż tak mnie nie raził, żeby tutaj wymagać zmiany już na ten mecz.
Okej, trochę już wiemy, czego się spodziewać po West Hamie. Pewnie znowu będziemy próbowali grać piłką trochę więcej niż w poprzednim sezonie. I moim zdaniem paradoksalnie to może być sposób na Crystal Palace. Wydaje mi się, że byliśmy bardzo komfortowym przeciwnikiem dla Crystal Palace właśnie przez to, że graliśmy bardzo defensywnie i oni umieli wykorzystywać nasze błędy w obronie i to zazwyczaj kończyło się źle. Może tym nowym podejściem właśnie my będziemy w stanie zaskoczyć Crystal Palace. Czego w ogóle spodziewać się po tym projekcie? No to tak jak powiedziałeś, Maciek, to była drużyna, która naprawdę świetnie się prezentowała w końcówce zeszłego sezonu. Potem odszedł Olise, który właśnie z Eze, oni tak naprawdę stanowili o tej sile rażenia Crystal Palace. Mateta miał trochę dużo roboty ostatnio, bo on był i na olimpiadzie. Myślę, że jest zmęczony. On zszedł w połowie meczu tego z Brentford, więc widać było, że to nie jest jeszcze w 100% piłkarz gotowy do gry i też tak wcale dobrze się nie zaprezentował. W obronie Crystal Palace straciło już Andersena, prawdopodobnie przed weekendem jeszcze straci Guehiego na rzecz Newcastle. Dlaczego, jak w ogóle jak oceniacie ten projekt, nie? Bo Crystal Palace było takim ekscytującym projektem, który zostaje teraz po prostu rozmontowany. Czy waszym zdaniem ta drużyna będzie w tym sezonie również tak mocna jak w poprzednim? Czy jest się w ogóle czego bać, jeśli chodzi o mecz z Crystal Palace? Maciej.
Znaczy nadal uważam, że projektowo jest to świetnie, świetnie prowadzony klub. To jest dobry trener. Uważam, że transfery, jakie poczynili, czyli Ismaila Sarr, to też jest ciekawy piłkarz, z którym my byliśmy łączeni. Trochę jestem zaskoczony, że puszczają obu środkowych obrońców. Wydaje mi się, że ich motywacja jest taka, że po prostu akcje zarówno Andersena, jak i szczególnie Gueliego stoją teraz bardzo wysoko i to jest dobry moment, żeby ich spieniężyć i gdzieś reinwestować te środki. Bo nawet patrzę, oni grali trójką środkowych obrońców w tym poprzednim meczu otwierający sezon z Brentford. To był Andersen, Gueli i Chris Richards. I jak patrzę na ławkę rezerwowych z tego meczu, no to jest tylko młodziutki Chadi Riad, który przyszedł z Betisu i on tam fajnie się prezentował w Hiszpanii, no ale nie widziałem go jeszcze na angielskich boiskach na tyle, żeby powiedzieć, że on jest gotowy do wejścia do pierwszego składu i zastąpienia jednego z odchodzących tych obrońców. Widzę, że w kadrze jest też Rob Holding, czyli piłkarz gdzieś ograny na boiskach Premier League, ale nawet go na ławce nie było w tym pierwszym spotkaniu. Natomiast nie mogę na szybko znaleźć informacji, czy tam była jakaś kontuzja, czy może po prostu kwestia selekcji, że się nie załapał na ławkę.
Ale daje do myślenia, czy to jest klub, który będzie chciał sprzedawać swoich piłkarzy, jak tylko ich trochę wypromuje, Crystal Palace, bo sprzedaż dwóch środkowych obrońców, mamy jeszcze tydzień okienka i to jest taki moment, że jest mało czasu, żeby kogoś dokooptować, więc wiem, że interesowali się, czy nadal się interesują Orły piłkarzem Orłów, ale tych z Benfiki. Tomas Araujo to jest, czy Araujo, chyba tak to się wymawia, to jest obrońca, którym się interesują i on jest <clears throat> bardzo obiecujący, gdzieś widziałem jakieś jego migawki w Lidze Mistrzów, to naprawdę młody, dobry obrońca. To jest nadal, wydaje mi się, dobry projekt, ale liczę, że trafiliśmy na taki moment, gdzie możemy z nimi zapunktować, bo właśnie Mateta jest zmęczony po igrzyskach i od dwóch środkowych obrońców odchodzi, brakuje Olise, więc wydaje mi się, że <clears throat> tę świetną passę mieli pod koniec zeszłego sezonu. Teraz jeszcze gdzieś te szyki się nie do końca zwarły na ten sezon, plus właśnie te ubytki, więc liczę, że wcześniej remis wziąłby w ciemno i nadal remis gdzieś myślę, że nie będzie złym rezultatem, ale patrząc na to, jak zaawansowane są te rozmowy dwóch środkowych obrońców, to myślę, że musimy to wykorzystać i musimy jechać tam po 3 punkty.
Michał, jest się czego bać?
Nie wiem, czy szczerze mówiąc, czy jest się czego bać, bo ja nic fachowego o Crystal Palace nie powiem. Kojarzył mi się głównie w ostatnich latach z Tomkinsem i Cheikhou Kouyaté, którzy tam przez parę dobrych sezonów grali.
Tak.
Tomkins to nawet dłużej trochę od Kouyaté. Dopiero teraz chyba Tomkins został zwolniony z kontraktu.
Tak, niedawno. Mhm.
Ponad 120 występów Cheikha Kouyaté i Tomkinsa per capita, więc to też ciekawe. Co do samego Crystal Palace, to sprowadzili tego Marokańczyka, o którym panowie wspominaliście. To ciekawe, bo on grał w parze w reprezentacji Maroka z Nayefem Aguerem. Zdarzyło mu się rozegrać pełny mecz w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Tam Maroko wygrało bodajże 4-0 z... Nie, przepraszam, 6-0 z Kongiem. Więc nawet Marokańczyk strzelił bramkę, ale dużo, dużo o tym młodym Marokańczyku też nie jestem w stanie powiedzieć. No ale sam projekt myślę, że cały czas jest dosyć interesujący. Myślę, że osoba Glasnera tutaj spaja i to jest być może osoba, która Crystal Palace może poprowadzić do większych sukcesów niż dotychczas, bo co ciekawe, Crystal Palace nigdy w swojej historii nie przekroczyło liczby 50 punktów w Premier League, więc być może to jest ten czas.
I jeszcze tytułem Crystal Palace. Transfery niezłe, ale jak najbardziej zgadzam się z Maćkiem, że tutaj trzeba na Selhurst Park jechać po 3 punkty. Ostatnie wyniki w zeszłym sezonie i w okresie przygotowawczym nie napawają optymizmem, ale teraz myślę, że jest szansa.
Dla mnie największym celem, jeśli chodzi o neutralizację, no to musi być Eze, bo jest to świetny piłkarz, ruchliwy, dynamiczny, potrafi coś z niczego stworzyć. Właśnie to, jak bierze odpowiedzialność na swoje barki, co pokazał w meczu też przeciwko nam pod koniec zeszłego sezonu. Tutaj widzę największe zagrożenie ze strony rywali. Fajnie też wygląda Adam Wharton, który tak naprawdę już w pół sezonu, czyli w wiosnę zeszłego roku po transferze z Blackburn dostał się do kadry Anglii i to jest na pewno piłkarz, na którego trzeba uważać. I uważam, że też fajnie chodzą wahadłowi, Tyrick Mitchell i Munoz, że tutaj też na pewno nasze boki obrony muszą być gdzieś uczulone, żeby nie pozwalać im na zbyt wiele. No i nasz stary, dobry znajomy Kamada, który w barwach Eintrachtu Frankfurt nam sporo krwi napsuł, jak dobrze sięgam pamięcią. W tym pierwszym meczu nie zagrał zbyt rewelacyjnie. Mam na myśli mecz z Brentford, bo dostał żółtą kartkę i zszedł. Gdzieś tam się nie wyróżnił, ale pamiętamy, co w meczu z Eintrachtem działo się z jego strony, więc na pewno też musimy na niego uważać.
Pewnie. I ten mecz z Brentford, jak wspomniałeś, no nie chcę tu wchodzić w jakąś głębszą analizę, bardzo słaby w wykonaniu Crystal Palace. Oni mieli pecha też w tym spotkaniu, bo tam były kontrowersje sędziowskie, ten strzał Eze z rzutu wolnego, ta bramka, no, tam no, sędzia trochę za wcześnie zareagował, były kontrowersje, mieli pecha, ale też nie mieli za dużo argumentów i z przodu, a i z tyłu bardzo źle to wyglądało. Ta obrona już wyglądała słabo, a jeszcze przecież był tam Guehi, Andersen też chyba jeszcze grał,
Tak, trójką zagrali.
więc myślę, że może być tylko dokładnie, więc może być tylko gorzej, jeśli chodzi o obronę Crystal Palace. Panowie, jak wasze przewidywania, jakie wasze typy? Michał, jaki wynik typujesz to spotkanie? Wróżenie z fusów, ale tym się zajmujemy w Młotkaście, także śmiało.
Nie, po 3 punkty jedziemy. Pykniemy ich. Nie wiem ile, ale powiem 2-0.
Okej. 2-0. Maciej?
Ja myślę, że będzie 3-2.
Okej, czyli dużo, dużo goli. Ja też myślę, że tam będzie dużo bramek, bo jednak te dwie defensywy takie dosyć dosyć niepewne.
Kilman i Todibo wystąpią i dobrze będzie środek pola zabezpieczony. Dlatego stąd 2-0.
Okej, no dobrze. Ja jakiś remis, myślę, że jak była porażka, teraz czas na remis. Jeśli mówimy o powolnym budowaniu drużyny, no to wypada teraz zremisować, żeby za dużego <laughs> przeskoku nie było. Nie no, myślę, że trudny rywal i ciężko nam się z nimi gra. Selhurst Park to też jest taki stadion, gdzie myślę, kibice robią robotę, więc
W kwietniu 5-2, przypominam tylko, nie, na marginesie.
remis biorę w ciemno. 5-2?
Tak jest, kwietniowy mecz.
No nie pamiętam tego spotkania. No nic, zobaczymy. Dajcie znać w komentarzu nasi słuchacze, jaki wy wynik typujecie. Mecz już w sobotę o godzinie 16. To tyle, panowie, chyba o tym meczu. Czy jeszcze coś chcecie dodać? Chyba tyle, nie? Bardzo wam dziękuję za tę analizę i słyszymy się z naszymi słuchaczami już niedługo. Polecamy inne formaty na naszym kanale. Jeszcze dzisiaj nagraliśmy Młotcast, zapraszamy do odsłuchu. Pewnie inne filmy się pojawią, takie jak na przykład Rzut Młotem.
Polecamy, jeszcze pozwolę sobie na krótką autopromocję, polecamy również teksty pisane na stronie WHUFC.pl, West Ham Poland. Warto czytać, nie tylko oglądać, ale słowo pisane również warto przyswajać.
Dokładnie. Dokładnie. Patrycja i z całą redakcją robią super robotę, także zapraszamy na naszą stronę. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Dzięki.